Dzień dobry. Dzisiaj rozwiązujemy zadania z matury próbnej z CKE i zaczniemy od trzech zadań. Na razie trzecie, czwarte, piąte, a później zrobimy również następne. Więc ja może to najpierw pokażę te zadania. To jest trzecie. Tu czwarte, rysunek bardzo ważny rysunek do czwartego i treść. Z polecenia. Tak, i zadanie piąte. Treść i polecenia. Pierwsze, drugie i trzecie. Na razie skupimy się na tych zadaniach.